Siemanko!
Siemanko.
Zaczynamy dzisiejszego vloga pod sklepem 7-Eleven. Jesteśmy w Tajlandii. To już będzie nasz 5. miesiąc.
Ale już 2 marca wracamy do Polski, a dzisiejszy vlog będzie troszeczkę o naszej diecie i treningach. Pokażemy Wam, ile ważymy, między innymi mamy wagę za sobą właśnie.
Tak. I bo... O, poczekajmy. Jest głośno dosyć, bo jesteśmy przy samej ulicy i samej plaży. Czemu jesteśmy pod sklepem i czemu się ważymy? Ja w ogóle jestem na czczo, Agata już jest po śniadaniu. Jestem siódmy tydzień na redukcji. Pierwszej mojej redukcji, siódmy dzień na redukcji.
<laughs> Siódmy tydzień, siódmy dzień.
Pierwszy raz od 4 lat. Także jest ciekawie. Właśnie pokażemy mniej więcej tą dietę moją i będziemy się teraz ważyć. Zobaczmy. Ogólnie potrzebny jest jeden bat. Bez problemu mogę się rozebrać, dlatego że jesteśmy przy samej plaży.
Tak, tam mamy plażę, więc Patryk może sobie śmigać bez koszuleczki.
Więc jakoś tak nie będę wyglądał głupio. Ściągam klapki i dawajcie tutaj do wagi.
Tak, klapki ważą 5 kilo. Dobra, wrzucaj monetę.
Widać coś? Chodź, chodź, chodź. Będzie widać? Dobra. 82,5. Wczoraj pokazywało 82,8. Czyli progres w jeden dzień. Jest dobrze. Idziemy w takim razie na śniadanie.
Jeszcze ja.
A, jeszcze Agata się zważy, dobra. Dobra.
Lecimy, lecimy, ściągam moje zajebiste męskie klapeczki.
51,6.
Masa weszła.
Dobrze.
Ale jestem po śniadaniu.
No, jesteś też po śniadaniu, to jest zupełnie inaczej. Tym bardziej, że twoje śniadania są tak turbo objętościowe, że uff.
Dobra. No, trochę zjadłam, nie powiem.
Zobaczcie prawdziwą Azję, czyli wszędzie kable. Panowie naprawiają właśnie. I ogólnie zawsze się zastanawiamy, skąd wiedzą, który kabel do którego budynku, bo to jest przecież no niemożliwe, żeby zgadnąć. Dobra, teraz zabieram się za to śniadanie. Pokażę wam szybkie takie śniadanko. Trochę nieoczywisty przepis, bo będzie to owsianka na wytrawnie, będzie to owsianka z jajkami i z warzywami. Brzmi trochę dziwnie, ale jest naprawdę smaczne, jest mega proste, dlatego to robię do roboty. Jak wiecie lub nie wiecie, nie mamy wagi, więc robimy sobie wszystko na łyżki. Dodaję 6 dużych łyżek płatków owsianych. Zaraz je zaleję wodą i dotknę je.
A 6 dużych łyżek, 6 dużych łyżek to tak z 60 gram właśnie płatków owsianych na łyżkę.
Dokładnie. Wszystko można tak na łyżki, na oko. My sobie tak radzimy i do zrobienia. I co śmieszne, samą jajecznicę będę robił też na wodzie. Ograniczamy tłuszcz do zera praktycznie. Ja chcę to zrobić. Zjem 2 jajka i 4 białka.
Czemu nie jem całych jajek? Dlatego, że nie wiemy, jakiej jakości są te jajka. Kupujemy je w zwykłym takim supermarkecie, jest tylko jedna firma, nie chcemy ciągle jeść tego samego, więc ograniczamy. Wygląda to trochę dziwnie, trzeba przyznać, ale też się nie boję tego, że będzie więcej wody, dlatego że płatki owsiane jeszcze to wciągną. Jak widać, nie jest to sucha jajecznica. <laughs>
No to dobrze.
No. Dobra, i dajemy tak, pieprz, sól, łyżeczkę koncentratu, taką większą, szczypiorek. Taką to ma mniej więcej konsystencję. No nie wygląda jakoś turbo pięknie, ale jest naprawdę smaczne. Myślę, że warto spróbować. Myślę, że nie jednej osobie to na pewno posmakuje. Posiłek gotowy. Z początku wydawało mi się mega bzdurą mieszać płatki owsiane z jajecznicą, ale wyszło naprawdę smacznie. Można sobie to przyprawić na własny sposób. Ja mam trochę ograniczoną ilość przypraw, ale i tak jest smacznie. I tu o co chodzi w ogóle? Kwestia jest taka, że jest mało tłuszczy, jest trochę węglowodanów, posiłek jest duży, jest objętościowy, więc syci mnie na dłuższy czas. Dlatego go polecam właśnie osobom, które są na redukcji. I na testy dzisiaj wegański pre-workout z MyProtein. Ostatnio pre-workout brałem jakieś pół roku temu. Teraz te kalorie poszły w dół, nie mam tyle energii, więc będziemy testować smak pomarańczy MyProtein.
Do dna.
Przedtreningowa dobrze wlazła. Czuję to, że kofeina teraz dużo mocniej na mnie działa. Czy to kawa, czy teraz ta przedtreningowa, mam powera mocnego. I tak, jak wygląda mój trening? Na początku robię 4 razy super serię, <laughs> przepraszam, sety, takie jak robiłem teraz na filmiku wcześniej. Następnie po wykonaniu setach robię właśnie serie łączone, w których wykonuję ćwiczenia antagonistyczne, czyli będę wykonywał pompki, potem podciągania australijskie, na koniec jeszcze podciągania zwykłe i dipy. Także jak chcecie, jesteście zainteresowani, to możecie zobaczyć cały trening w opisie filmu.
Dobra, dobra, wiem, że już macie dosyć Patryka, dlatego do akcji wkraczam ja, ale nie z byle czym, bo z przepisem. A na co ja mogę zrobić przepis? No na nic innego jak na placucha na słodko, czyli omleta z owocami. Dzisiaj będzie wyjątkowy, bo będzie z jogurtem i z mango i jest to omlet, którego ostatnio jem codziennie, dlatego jest <laughs> wyjątkowy, bo po prostu jest niebiański, jest tak dobry, że musicie tego spróbować. Mi w smaku szczerze przypomina sernik z mango, także no co, muszę się z Wami tym podzielić. Do przygotowania placka potrzebujemy kilku prostych składników, jak płatki owsiane, jogurt naturalny, mango, odżywka białkowa, którą można oczywiście pominąć, bo i bez niej omlet wyjdzie rewelacyjny, jajka i słodzik. Mój trochę pod przejścia, ale jest. Do płatków owsianych wbijamy 5 białek jaj. Ale jak chcecie, to możecie wbić też na przykład 2 całe jajka i 3 całe białka, albo po prostu 3 jajka, bo nieważne ile tego wbijecie, to omlet wyjdzie Wam taki sam. Ja wbijam akurat sobie same białka, bo jadłam już jajka rano na śniadanie, ale teraz chcę zjeść jakieś inne źródło tłuszczy niż żółtko i zjem na pewno migdały, bo jak wiecie, w diecie trzeba troszkę urozmaicać. Bierzemy widelec i ubijamy nasze białko z płatkami. I w tym czasie, jak robi się omlecik, przygotuję sobie polewę jogurtową. Czyli mam tutaj odżywkę białkową, 15 gram odżywki wegańskiej i do niej dodaję cały jogurt naturalny i słodzik, 2 tabletki. Trzeba je rozkruszyć, bo inaczej nam się nie zrobi, <laughs> że tak powiem. Tak wygląda właśnie polewa do omleta z jogurtu i z odżywki białkowej. Ja użyłam odżywki białkowej wegańskiej o smaku czekoladowym. I co do tej polewy jogurtowej, to tak jak mówiłam, nie musicie w ogóle używać odżywki białkowej. Ja używam, bo lubię, jak omlet jest bardzo słodki, dlatego daję odżywkę 15 gram i jeszcze troszkę słodzika. Jak nie lubicie jakoś bardzo słodkich omletów, to sam jogurt wystarczy, możecie go od razu położyć na swojego placka i dać mango, bo mango już samą w sobie Wam dosłodzi tego omleta. Albo na przykład sam jogurt i słodzik. Też bardzo dobra polewa wtedy wychodzi, też często tak robię. Właśnie na przykład jogurt i 3 tabletki słodzika i wtedy jest bueno. A tak prezentują się moje placuszki owsiane i teraz daję na nie polewę. I tak omlecik prezentuje się finalnie. Dodałam na górę migdały i mango. <laughs>
Ostatnio jest spore zamieszanie wokół koronawirusa, który zaatakował Chiny. Wiele osób się pyta, jak my to, jakie mamy odczucia, jak to wygląda. Aktualnie jesteśmy w Azji.
Nie da się tego jakoś w ogóle odczuć tutaj na miejscu. Jedyne miejsce, gdzie to odczuliśmy, to było to lotnisko. Tam na przykład pytali nas, czy byliśmy w ciągu ostatnich 14 dni w Chinach. Ludzie chodzili w maskach, nawet były takie maszyny, które badały temperaturę ciała innych ludzi, którzy przychodzili.
Tak, bo dosłownie tydzień temu przelatywaliśmy z Bali właśnie tutaj do Tajlandii, na Phuket, przez Singapur. Tam mieliśmy przesiadkę i właśnie w Singapurze było tak, jak Agata powiedziała. No i musimy wyjść. Zobaczycie zaraz, jak blisko miejsca, którego mieszkamy, jest plaża, a jest już tam. No, także na luzie jakoś się nie boimy. Myślę, że spokojnie można przyjeżdżać do Tajlandii teraz bez żadnego problemu. I tyle. Uwaga, na szybko.
Uwaga, uwaga.
No, jesteśmy.
Jesteśmy na plaży.
A plaża tu jest fajna, tyle że niestety się nie nadaje do pływania, bo za dużo tutaj jest łodzi. Ogólnie plaża Rawai Beach.
Jest bardzo płytko, bardzo płytko w ogóle.
Tak, wieczorami jest taki odpływ, że no tak z 50 metrów od brzegu.
Da się przejść chyba
Patrzcie. O, dzisiaj jest super pogoda. Wczoraj padało ponad pierwszy raz od 3 miesięcy.
Lecimy z ostatnim przepisem na dzisiaj. Będziemy robić makaron ryżowy. Pomysł na ten makaron wymyśliliśmy, będąc tutaj właśnie w Tajlandii. A najlepsze jest w tym wszystkim to, że danie robimy w jednym garnku. Zajmuje to dosłownie niecałe 10 minut. Także mam nadzieję, że zaczerpniecie troszkę inspiracji.
A nie najlepsze jest to, że sos, który tam robimy, ma 0 kalorii?
Tak, to jest w ogóle hit, bo sos właśnie w tym makaronie ma 0 kalorii, 0 tłuszczu. I dopiero potem już po zrobieniu całego dania dodajemy tłuszcz i jest po prostu pyszne, więc lecimy, lecimy. Do garnka wlewamy wodę. Nie za dużo, nie za mało. Tak dosłownie taką szklankę.
No i co, odpalamy. Czekamy, aż woda się nagrzeje. W tym czasie chodźcie, pokażę Wam produkty, których będziemy używać. Mamy makaron ryżowy, krewetki, marchewkę, czosnek, cukinię. Tutaj zieleninkę, mamy akurat kolendrę i koperek i troszkę kapusty. Koncentrat pomidorowy i pasta curry. Taką pastę można też kupić w Polsce. Widzieliśmy chyba w Carrefourze i w różnych takich jeszcze sklepach.
Tak, dokładnie jest to Panang Curry. Panang Curry jest najlepszym curry w Tajlandii, także jak będziecie wybierać, to obowiązkowo to.
Tak, skład ma bardzo fajny, bo nie ma tutaj ani żadnego cukru, ani nic takiego, czego byśmy nie chcieli, także mega. Dobra, woda nam się już gotuje, więc wrzucamy wszystkie warzywa, oprócz zieleniny, bo nie chcemy, żeby ta zieleninka nam się ciapciała, a warzywka muszą się chwilę pogotować. I krewetki.
Przyprawić to zaraz i zostawić pod przykryciem.
Tak, przyprawiamy wszystko papryką słodką. Dużo przypraw, żeby było dużo smaku. Czosnkiem granulowanym. Czosnek granulowany to jest chyba nasza ulubiona przyprawa.
Tu mamy akurat czosnek z jakąś tam zieleniną, dlatego jest taki.
Z kafirem. Dajemy sól.
No i najważniejsze dopiero na koniec, ale na razie pomieszamy to i przykryjemy.
Wymieszamy wszystko. No i niech nam się chwilę pogotuje, nabierze smaku, potem dodamy pastę i koncentrat. A makaron na samym końcu.
No, ładnie to paruje.
No, dodajemy teraz pastę curry, dosłownie tyle.
To jest ta Panang curry.
Ona ma bardzo intensywny smak.
Chwila, chwila, daj jeszcze raz, bo ostrość się nie złapała. Dobra.
Ona ma bardzo intensywny smak, więc nie trzeba jakoś dużo jej dawać. I koncentrat pomidorowy, łyżeczkę. Zamieszamy teraz wszystko, żeby ta pasta się rozpuściła.
No i najważniejszy proces teraz, czyli tak naprawdę potrzebne nam jest trochę wody w garnku, dlatego że będziemy dodawać makaron ryżowy.
Tak, właśnie.
I ten makaron ryżowy zrobi nam się od razu z tym daniem.
I właśnie ten makaron da nam ten sos w tym daniu, bo on się tak nabierze tej wody.
I on ma kleik taki.
On ma kleik, także patrzcie, wrzucamy makaron. Na chwilę zamykamy, żeby zmiękł.
Trochę to trzeba tak.
I ten makaron się gotuje chyba z 5 minut, może 6.
Nawet nie, no. Myślisz?
No myślę, że tak.
Dobra.
I teraz też ważne, żeby ciągle to mieszać. Nawet muszę troszkę wody dolać, bo za szybko wypił tą wodę makaron.
No i jak widać, danie jest mega soczyste teraz. Nie mamy tutaj za dobrego światła, widać, że wszystko jest takie pomarańczowe, no ale nie ma tutaj teraz ani grama tłuszczu.
Patrzcie. Tak, ma teraz bardzo mało kalorii, ale dodamy sobie oliwę z oliwek, żeby nabrało jeszcze więcej smaku.
Czyli tak chodzi o to, że znowu to jest danie na redukcję, dlatego że sami decydujecie o tym, jak dużo będzie tłuszczu. W tym wypadku my dodamy jakieś jeszcze 15 gramów tłuszczu, wy możecie dodać tyle, ile potrzebujecie.